No dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj jest piątek, nie piąteczek piątunio, bo tutaj nie działa coś takiego jak piątek, piąteczek, piątunio. Jest dzisiaj taka pogoda, troszeczkę deszczyk pada. No i jest taki spokój. Po tym właśnie widać, jaki tutaj jest spokój. Te kocie sobie tutaj <laughs> leży. I tak, jest ze mną Boguś, który był tutaj u mnie, 5 dni. My już żeśmy się wcześniej spotkali, jakieś tam parę miesięcy temu. Parę miesięcy temu był u mnie i Boguś przyjechał tutaj ze swoją kobietą, bo mogę tak powiedzieć, że to już jest twoja kobieta.
W czerwcu. No, no.
I powiedz mi, bo to jest taki bardzo interesujący temat dla tych ludzi z Europy, o tych związkach tutaj, jak te związki tutaj wyglądają. Ja też mówiłem o tym swoim, ja dużo opowiadałem, dużo wcześniejszych jest filmów o związku tym, który ja miałem, ale chciałbym teraz, żeby Boguś troszeczkę powiedział o tym, jak żeście się poznali tutaj, jak wygląda teraz, jak to odczuwasz teraz.
No, <clears throat> myśmy się poznali przez internet. To było już w lutym tego roku, a poznaliśmy się jeszcze w grudniu.
No. Sorry, sorry, because I'm not say your name, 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 name.
A,
Srey On. <laughs>
Huh?
to on.
Srey On.
Srey O.
On.
Srey On.
No bo to jest takie trochę, ja, sorry, because I'm not, I forget, I'm not remember, because for me this name Khmer is very difficult, remember, yes, Reynor.
Yeah, Srey On.
Srey On.
Yeah.
On się nazywa.
No, no dobra i
No to ja ją poznałem w grudniu w tamtym roku przez internet.
no, no.
No ja wyjeżdżałem tutaj do tego, no to mówię, że to kogoś poznam, że będzie większy jakby, no może nie wybór, ale że można będzie sobie porozmawiać i zobaczyć i ten, nie?
No, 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 no.
No i na tej stronie taki kambodżański, kambodżańsko-tajlandzki. No i tam ten, no i założyłem sobie to konto, żeby kogoś poznać, no i poznaliśmy się w drugi dzień.
Drugi dzień po tym, jak przyjechałeś już tutaj.
No. Nie, drugi dzień, no jak założyłem konto tam w grudniu.
A, jak konto, to żeście się...
No i żeśmy rozmawiali.
A właśnie, bo coś takiego fajnego mi powiedziałeś, jak, że te zdjęcia ona, które prezentowała swoje zdjęcia, to były naturalne właśnie, że to cię wciągnęło.
No, takie miały naturalne zdjęcia.
To co też mnie bardzo ten, ja nie lubię tych takich szpachlowanych, wiesz, tam,
No, miał takie naturalne zdjęcia.
no, że takie, że natural, natural woman, nie?
You remember the first time in December we meet in website?
No, you make it pictures to this dating, this is dating portal, yeah, dating portal.
Tak.
To you put natural pictures. No, that was Photoshop like this one, no, natural.
From telephone.
This one is very important for him, for me as well is very important. No, like this one, nicely clothed, everything too, painting face, yeah.
You remember this picture?
Natural, natural is good.
So you stay so in rain.
Yeah. <laughs>
No i ile to już trwa? Ile?
No, ja ją poznałem w tym grudniu i żeśmy rozmawiali najpierw przez tą stronę, a potem przez WhatsAppa.
Aha, cały czas. To czyli tu przez WhatsAppa, ale kiedy tak fizycznie żeście się spotkali?
No. No w lutym.
W lutym tego roku.
W lutym, jeden tydzień, tak. Bo ja byłem jeden tydzień w Phnom Penh, załatwiałem tam sprawy, no i po tygodniu wracałem.
No. A.
No i dalej żeśmy rozmawiali, nie? I mówię, że potem przylecę za niedługo w maju, no i przyleciałem w maju na 2 miesiące, znowu załatwić z apartamentem, to ona mi tam załatwiała to wszystko.
No. No, no, no.
No i potem poleciałem <clears throat> po tych 2 miesiącach znowu na 2 miesiące. No i wróciłem, to było kiedy? We wrześniu.
A, okej.
O, no to praktycznie niedawno. No i tak non stop jesteśmy.
I zaraz, bo jeszcze chciałem takie pytanie zadać. Może you say about your work, what you doing in the Cambodia, in the capital city Phnom Penh, yeah? Because you living in the capital city, yeah?
Yeah.
What is your work? Ja teraz, because I'm two language, ja teraz się pytam jej o to, co ona tutaj robi i czym się zajmuje, nie?
Translate.
What you say about your work?
Okay. <laughs>
No problem. This is no problem. If is this is natural, like this one is very good.
Shame.
<laughs> Yeah.
Okay, so I'm working in a international school in Phnom Penh, and I'm working with the kid who really need it, like with the ADHD student, autism. So yeah. <laughs>
Okej. Ona tłumaczy to, że ona jest nauczycielką, ale nie taką normalną nauczycielką, tylko takiej specjalnej grupy dzieci, które mają tam jakieś, może to nie są choroby, tylko to są jakieś tam przypadłości albo takie trudne, trudne cechy charakteru.
No, ADHD, autyzm, no, coś takiego, no.
To ona się zajmuje, ona właśnie się zajmuje takimi tymi.
I takie tam I to taka klaska jest i no 8, 8, 8 dzieci, nie? Czasami ma tylko dwóch, jednego. Teraz ma dużo, no 8. Mówi, że jest dużo, 8.
No i ta jej praca to jest taka bardzo nie, your work is not regular, yeah? Sometime you working morning, sometime evening, sometime many time, yeah? It's not you working 8 hours per day, that's it, yeah? It's not regular, yeah? You,
At school, yes. At school, I have to work at 8 hour, but then I have another class outside.
yeah. A, not, aha, this is extra, yeah, extra work, yeah.
Yeah, so yeah, extra class. So
Aha, to dobrze, to czyli normalnie pracuje, że 8 godzin, ale ma jeszcze dodatkowe zajęcia z korepetycji.
No. Korepetycję daje. Korepetycję. No? You take repetition.
Dobra, i teraz tak o, bo myśmy wczoraj, myśmy jeszcze rozmawiali tutaj, jak żeśmy wędzili kiełbaskę, to mówiłeś też że ona ma córkę, nie?
No.
I że ty, tak jak ty zaakceptowałeś to i czujesz się tak, że jeśli będziecie razem, to tak jakby to była twoja córka. Taka podobna sytuacja jest jak u mnie, nie?
No tak.
Że ją zaakceptowałeś. A powiedz mi, jak ta córka ciebie akceptuje?
No myślę, że dobrze.
Tak?
What Rebecca think about me? What do you think?
<laughs>
Rebecca, like father, tick tick?
yeah, she like him.
Like this one, yeah?
She like him. She like him a lot.
No.
<laughs> Yeah.
Yeah. The same like,
But Rebecca is really shy. She not really speak to people too much.
yeah.
So only with me she speak a lot.
You know,
Ona nie chce tak za dużo, wiesz.
I'm explain you about my situation, yeah.
No boy.
Mm.
If because Nompoy been with together, my Nadia and I'm Nadia and Nompoy. Nompoy see my love for Nadia.
Mm.
This one is very important, very important. See this love, nothing, you know, nothing noisy, is quiet, no boxing, you know, nothing no, like this one, yeah.
Mm. Mm, yeah, yeah.
Is she like this one, yeah.
Mm.
After, because she have a choice, stay with me or go to family. If she tell me absolutely stay with me, because she see this love with me and Nadia, yeah.
Mother.
This one, yeah. Another question, yeah. So this is true. This is true. If you living with him, yeah, so this is your husband?
A little.
<laughs>
<laughs>
No, yeah, because Nadia, if I'm living in Nadia maybe one month, to if talking another people, to this is my husband, this is my husband, this is my, like this one.
Oh,
I am not official.
actually, for Cambodian culture, after we get married, we can say, "Oh, he's my husband" or something like that. But if not yet, maybe boyfriend or girlfriend like that. <laughs>
<laughs> A, to czyli no różnie, to czyli to różnie tam interpretują, ale w każdym bądź razie is many, many, many women if living with barang, to say to, oh, this is my husband, this is my, not married on the paper, so only living together is say to, this is my husband, this is, <laughs>
Mm. Yeah, we can say that. We can say that. We can say that.
Okay?
no. This one,
W 50% na razie. 50% my
50%.
this is no easy woman, no, no.
wife.
<laughs> You have a difficult, it's not easy.
Sorry. <laughs>
<laughs>
Ale za to bardzo inteligentna.
No, no. Tak, bo ja też o tym wspominałem, że to są różne levele tych about woman. Yeah? One woman is very easy, a your level is high.
No,
A little high.
<laughs> Little high is not easy.
I have to wait. We have to get married first before we say, oh, he's my husband or I am his wife.
No, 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 no.
So <laughs> that's all.
<laughs> No to czyli tak, to czyli ja o tym właśnie, to jest to, o czym ja wspominałem, o tych levelach, nie? O tych levelach, że to nie jest tak, że Cambodian woman is every Cambodian woman is same. No, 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 no. <laughs> No i you happy about this?
Yeah, of course.
You very happy, yeah?
I'm happy to meet him.
A, yeah. I widzicie też
Thank you for coming to my life.
No.
Bogusia uśmiech, jaki uśmiechnięty jest. <laughs>
Ona zawsze mi mówi, że dziękuję, że jesteś w moim życiu. You thank me I am in your life, yeah?
O, że អរគុណច្រើន if you stay with my life, yeah? Okej. <laughs>
No, trafiła mi się jak ślepej kurze ziarko.
Co? No wiesz co, ja tak samo, bo te kobiety te kambodżańskie, Cambodian woman is very, very clear. It's not combination like this one. It's very, very, very clear.
No, wszystko mówi z Moskwy już.
If everything I see like my hand. If I'm live in the Nadia, everything is clear. Nothing, not, speak about everything. No, no secret, nothing secret. Everything, everything speak with me, yeah? So this one is, for me, is amazing because I have a many women before, many in the Europe, many, many, two marriage, you know, many, many women.
No.
It's completely different, yeah. It's completely, completely different, yeah. Because if you stay with him, to is only, only him, no more, yeah.
No.
No, no thinking about another one, yeah.
Nie. No, ona powiedziała, jak będziemy tu.
<laughs> Yes, true. This is true.
Oh yeah. No, not other.
Yeah.
Yeah.
No, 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 nothing thinking about other.
Yeah. You can, you can see the Khmer woman, especially me.
Yeah.
If I love someone, I don't want to share my love to someone else. And his too. Don't share his love to someone else. I don't like it. <laughs>
<laughs> No i teraz tak, teraz no, to jest nawiązanie do tych moich poprzednich odcinków o tych związkach tutaj, że te związki, no przeważnie tych ludzi, których ja znam, tych barangów, którzy tutaj przyjeżdżają, wiążą się z khmerskimi kobietami, przeważnie to są szczęśliwe związki. Zawsze ta osoba, ona jest szczęśliwa tutaj. Ja wspominałem o tym, ja przeżyłem krótki czas nad Nadią, ale ja naprawdę takiego czegoś nie przeżywałem z innymi kobietami. To, co z nią przeżyłem. Także troszeczkę wróciłem tam do swoich, ale głównie jest teraz o was, tak?
No.
Także
Ona powiedziała, że jak już jest ze mną, to już zostaje ze mną. Tam nie ma u niej w głowie, żeby ona kombinowała i szukała kogoś innego.
tak. No i to jest właśnie, tak. Nie ma, no nie ma, właśnie nie ma tutaj, takie coś nie występuje.
A. No.
Mi się wydaje i to mi się wydaje, że to jest to ten.
A non stop się mnie pyta, czy ja już jadłem.
Pyty też ma takie coś?
Every day, three times in day, you ask me, you have eat, you have eat?
Yeah, because I'm, oh, to this one you know about this one. Because I have a friend, a woman from Phnom Penh. I'm go to UK, yeah, I'm go to England. She writing for me on the messenger, maybe, I don't know, Telegram. He say me first, you eat today?
<laughs>
I like this, I don't know, I eat, yeah. First of this one, like, so this one is like, hello, how are you? Like this one is similar.
Nie, nie, ale nie do mnie.
<laughs>
Tu chodź, tu, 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 tu.
But when we ask like, are you eating? What do you have to eat? Like this one is like woman really worried. <laughs> Like just make sure he's healthy
Aha.
No ona też, ona wiesz, ona kończy czasami o 6 wieczorem, nie?
or like eat. Mm.
Już jest ciemno tutaj.
No, no, no.
No ona mi pisze, czy przyjechać do mnie, bo ona by mi chciała coś ugotować.
No, no.
You end your job in the evening, 6 o'clock, and you ask me, I coming to you, I cook for you.
Mm. Yeah.
Czyli jest bardzo dobra atmosfera u mnie.
No.
<laughs> Kotek.
I wiesz, i ten, to ja przyjadę do ciebie, coś się ugotuję. To ona by musiała jeszcze pół godziny albo 40 minut jechać z tej pracy do mnie, jeszcze coś tam niby gotować i potem wracać do domu drugie 45 minut, nie?
No.
No i mówię, to ty się jeździsz do domu, nie przecież.
No, no.
No ale to w ogóle nie.
So this one is I'm see only this country like this one, że eat is very important. It's number one in this style Cambodian Khmer is number one.
Ona się przejmuje tym, no, ona się przejmuje tym, że jej mężczyzna głodny chodzi.
Number one is eat, eat, yeah? No. No ja właśnie mówię o tym, że to jedzenie tutaj, ja już też wspominałem o tym, że to jedzenie tutaj jest na pierwszym miejscu. Także no, dzięki Wam serdeczne, bo będę miał na dzisiaj bardzo ciekawy materiał. Ja Ci wyślę linka, żeby ona też, żeby zobaczyła sobie, żeby no, subscribe, żeby zrobić.
No, ja jej to prześlę. I send you link. You can see what you say in YouTube.
<laughs> Okej?
Ona się bardzo wstydzi tego.
Wstydzi się?
No ona nie się wstydzi, że ten. No tak no.
To okej. One kiss and that's it. O, brawo!
A tego też się wstydzą.
He?
A tak oficjalnie to się wstydzą całować.
No.